Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku powiem, co mamy, zanim przyjdzie Wisła i Narew. Jest wiele nieporozumienia, a w zasadzie zamieszania, które różnego rodzaju ruskie trolle i ich poplecznicy rozgłaszają, że jakoby nic nie mamy. To jest nieprawda. Ale najpierw, zanim o tym powiemy sobie szczegółowo, to zachęcam jak zwykle do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego. W szczególności do piątego jego rodzaju, Wojsk Obrony Terytorialnej. Będą tworzone teraz też nowe trzy brygady obrony terytorialnej o numerach 18, 19 i 20, a także jest naprawdę wspaniała możliwość służenia w tych wojskach. Być terytorialsem to jest naprawdę świetna rzecz. Ok, za rok będziemy mieli system obrony powietrznej o kryptonimie Wisła, oparty na najnowszej wersji systemu Patriot i najnowocześniejszego systemu zarządzania systemami obrony powietrznej całego kraju pod nazwą IBCS. Absolutnie nie znaczy to, że w chwili obecnej nie mamy nic do obrony powietrznej. Patrioty w pierwszej kolejności będą zastępować postsowieckie systemy S-125 SC Newa, pamiętające jeszcze lata 60., ale pamiętajmy, że w latach 90. zmodernizowane zostały w Polsce i całkiem nieźle tutaj one działają. Mają zasięg 40 do 40 km, całkiem sporo, czyli mówimy tutaj, że jest to zasięg obrony powietrznej średniego zasięgu. Nie, przepraszam, krótkiego zasięgu. Średniego będzie Wega, ale o tym za chwilę. Mamy tych wyrzutni 51 w 17 bateriach 6 dywizjonów Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej Sił Powietrznych. Tak dokładnie ta długa nazwa oznacza.
W nadmorskim dywizjonie obok dwóch baterii NEW mamy też trzy wyrzutnie baterii S-200 Vega o sporym zasięgu, bo ponad 100 km, nawet gdzieś znalazłem informację 300 km jakoby miała ona mieć, nie wiem, nie jestem ekspertem, jak jest naprawdę nie powiem, mówię tylko to, co się doczytałem. W każdym razie to jest właśnie zasięg już średni obrony powietrznej. Vega, podobnie jak Newa, została zmodernizowana w Polsce, stąd literka C. System cyfrowy otrzymała, ale już nie S, bo nie samobieżna. Także jeszcze raz, Newa SC oznacza, że samobieżny jest to system i cyfrowy. Każdy z trzech zespołów ogniowych dywizjonu ma baterię startową z trzema wyrzutniami W125SC na podwoziu czołgu T-55 i baterię radiotechniczną z radarem kierowania ogniem SNR 125SC. I do tego dwa radary wczesnego wykrywania celu P-18 Laura na nośniku Ural 375. Warto dodać, że wkrótce będzie ukończona w pełni polska wersja tego radaru P-18PL, która będzie na wyposażeniu baterii Wisła i Narew. Rakiety Newy są naprowadzane półaktywnie, radiolokacyjnie, poprzez podświetlenie celu wiązką z radaru kierowania ogniem SNR 125SC. No niestety słabością tego, jak i też wszystkich naszych tych systemów postsowieckich obrony powietrznej jest to, że mają tylko jeden kanał naprowadzania. Zagrożeniem jest też możliwość zakłócenia wiązki naprowadzającej przez Rosjan, którzy dobrze znają swój sprzęt, ale w sumie na przeszkodzie stoi im polska modernizacja tych zestawów z systemem zarządzania SAMOK, SAMOC pisze się, chyba się czyta SAMOK, w siłach powietrznych i ten system w wojskach lądowych nazywa się Łowcza. Oba te systemy wpięte są w Narodowy System Obrony Powietrznej o nazwie Dunaj.
Ok, w Wojsku Polskim dalej mamy niższe piętro obrony. 3 pułki artylerii przeciwlotniczej mają 4 dywizjony postsowieckich zestawów Kub. Pełna nazwa tego to 2K12 Kub. Baterie Kubów mają 4 samobieżne wyrzutnie SPU na nośniku GM-578 z 3 rakietami o zasięgu do 24 km i jeden wóz z radarem SURN na nośniku GM-568. Dywizjon Kubów ma aż 5 baterii, czyli razem to daje 20 wyrzutni w każdej. Czyli wychodzi na to, że mamy tych zestawów Kub 80. Całkiem sporo. Wcześniej nie wiedziałem o tym i w jednej z odcinków Wojsko Polskie na koniec 2020 roku podałem tam mniejszą liczbę. Również i w tym postsowieckim systemie jest jeden kanał naprowadzania w baterii, na zasadzie również podświetlania celu wiązką z radaru. Niestety nie przeprowadzono modernizacji tego zestawu, tego systemu, mimo że WZU, czyli Wojskowe Zakłady Uzbrojenia z Grudziądza, przygotowały dekadę temu taką właśnie propozycję modernizacji, którą jeszcze wykonały dla węgierskich zestawów Kubów. Naprawdę, bardzo szkoda. No ale takich mieliśmy wcześniej, niestety, polskojęzycznych zarządców polskiej kolonii. I dopiero od 6 lat coś naprawdę się zmienia. Dobra, gąsienicowe nośniki Kubów GM 578 i GM 568 są bardzo zbliżone do podwozia Szyłki GM 575. Można by je zastąpić UPG z Huty Stalowa Wola, ale pytanie, czy jeszcze warto, gdy za niedługo ma ruszyć Narew zupełnie innymi, nowoczesnymi systemami. I w końcu mamy też system pośredni w naszym wielowarstwowym systemie obrony powietrznej pomiędzy średnim, jaką jest Wega, i krótkim Newa i Kuby, a bardzo krótkim systemem obrony powietrznej Grom, Piorun i armaty 23 mm. Mianowicie mamy tutaj, jak na zdjęciu widzimy, osy AK. Pełna nazwa 9K33 OSA AK.
One mają zasięg 10 km, więc mówię, to jest coś pomiędzy tymi tutaj. Też jest to postsowiecka konstrukcja, ale zmodernizowana już właśnie WZU w Grudziądzu. Na szczęście udało się tą modernizację zrobić. Na czym polegała ta modernizacja? Przede wszystkim wpięcie w system łowcza. W każdym wozie jest zainstalowany terminal Rega 2. Oprócz tego integrator IFF, który wykrywa, czy to jest swój, czy obcy latający obiekt, który ma być ewentualnie zniszczony. Dalej każda osa ma optoelektroniczne urządzenia dzienno-nocne. Wymieniono całe bloki elektroniki lampowej na tranzystorowe, co znacznie zmniejszyło awaryjność i poprawiło parametry. Każda osa może działać autonomicznie, bo ma radary wykrywania celu i kierowania ogniem. Każdy wóz. 6 rakiet ma ta wyrzutnia osy. Jest naprowadzanych tak samo radiokomendowo i tak samo ma jeden kanał. Ale ponieważ każdy wóz osy jest autonomiczny, to dywizjon ma aż 16 kanałów, bo 16 tych wyrzutni jest w każdym dywizjonie. Koniecznie muszę jeszcze wspomnieć o najniższym piętrze naszej obrony powietrznej, bardzo krótkiego zasięgu, opartej głównie na zestawie artyleryjsko-rakietowym z armatą 23 mm podwójną, ponieważ wielu w komentarzach sądzi, że wojsko polskie w polu nie ma się czym bronić przed wrogim lotnictwem. Absolutnie jest to nieprawda. Wielu dało sobie wmówić, że Rosjanie będą w stanie zniszczyć każdy nasz czołg setkami rakiet i bomb z myśliwców i śmigłowców. Po pierwsze, nie mają ich aż tyle. Po drugie, atak z powietrza ma priorytety. Jedno lotnisko, przede wszystkim po pierwsze, jakby najważniejsze, to lotniska są celem tych ataków.
lotniczych najpierw, potem różnego rodzaju stanowiska dowodzenia, radary, cysterny z paliwem, bo bez tego nie może dzisiaj współczesne, nowoczesne wojsko funkcjonować, magazyny z amunicją, żywnością i tak dalej, częściami zamiennymi, mosty, węzły komunikacji różnej. Także to jest bez sensu absolutnie, żeby tymi wszystkimi rakietami mieli zniszczyć wszystkie nasze czołgi, BWP i tak dalej. A jeśli chodzi o lotniska, to eksperci z NATO podają, żeby zniszczyć jedno tylko lotnisko z takimi betonowymi schronami, betonowymi nawierzchniami startowymi, to trzeba by było aż 100 rakiet typu Iskander. I teraz Rosjanie mają tylko 10 brygad rakietowych z rakietami Iskander. Każdej tej brygadzie jest tylko 12 podwójnych wyrzutni. W okręgu królewieckim jest tylko jedna taka brygada, ale załóżmy, że fantazjujemy teraz tak, jak to ruskie trolle lubią. Gdyby Rosjanie zaryzykowali i pozostawili niezabezpieczone całe wielkie imperium na wschodzie, Kaukazie czy Ukrainie i wszystkie 10 brygady by przeciwko nam zgromadzili, to teraz taka salwa tych wszystkich 10 brygad rakietowych oznaczałaby tylko 240 rakiet, czyli tylko na zniszczenie dwóch lotnisk. Gdzie reszta? Pamiętajmy, że już po pierwszej salwie tych rakiet na 500 km, o zasięgu 500 km Iskander by musiały być ujawniona ich pozycja i nasze lotnictwo czy natowskie sojusznicze w tym momencie zaczyna już operację ich likwidowania. A więc już kolejne salwy no, mogłyby już o wiele, wiele mniej tutaj wystrzelić tych rakiet. Także no, to są opary absurdu. Dobra, teraz idźmy dalej w tym opisie. Każda brygada zmechanizowana czy pancerna w Polsce ma dywizjon artylerii przeciwlotniczej.
który składa się z 24 takich czy podobnych jak tutaj na zdjęciu zestawów artyleryjsko-rakietowych o nazwie ZUR-23-2. One mają jeszcze tutaj pewne określenia, o tym o czym za chwilę. Docelowo jeszcze będą te dywizjony miały jeszcze 12 popradów, czyli tych zestawów samobieżnych artylerii rakietowej Grom Poprad, najnowocześniejszych, z głowicą optoelektroniczną. Odsyłam do szczegółów Polskie Pazury o Popradzie. I tak armata, którą tu widzimy podwójna, 23 mm, może zniszczyć każdy śmigłowiec czy dron, który znajdzie się w zasięgu 2,5 km. Natomiast rakieta Grom, z tyłu tutaj te dwie wyrzutnie, mogą zestrzelić tak samo śmigłowce, drony i myśliwce zbyt nisko latające w zasięgu do 5,5 km. Pioruny o kilometr jeszcze więcej, czyli 6,5 km. Tak się też działo w Gruzji. Jeśli nawet nasze te zestawy nie zniszczą tych wrogich maszyn latających, to na pewno zmuszą je do <clears throat> niezbliżania się na te odległości, <clears throat> co bardzo utrudnia precyzyjne rażenie i pozostaje w takim razie już tylko Rosjanom bardzo niecelne bombardowanie typowymi bombami lotniczymi albo bardzo drogie i nieliczne w armii rosyjskiej drogie systemy precyzyjnego rażenia, różnego rodzaju rakiety manewrujące itd. No i w końcu każdy brygadowy dywizjon artylerii przeciwlotniczej posiada również, oprócz tego, co wcześniej pokazywałem, 24 naramienne, przenośne przeciwlotnicze zestawy rakietowe Grom, które są sprawdzone bojowo, trzeba tu powtórzyć, w Gruzji. Dobrze dały popalić Rosjanom, gdy ta napadła Gruzję w 2008 roku. Nasze gromy, które żeśmy wcześniej im sprzedali, strąciły kilka śmigłowców, a nawet myśliwiec, który właśnie pozwolił sobie tak nisko latać.
Trzeba dodać jeszcze, że sprzedaliśmy całkiem niedawno Gruzinom, tuż przed agresją rosyjską, więc jeszcze nawet ci operatorzy gruzińscy nie umieli tak dobrze, doskonale się nimi posługiwać, co też ma swoje znaczenie. To jeszcze bardziej podkreśla, że efekt zniszczenia tych rosyjskich maszyn mógł być jeszcze większy, gdyby to byli operatorzy polscy, którzy długo, doskonale już opanowali ten system Grom. Natomiast w trzech brygadach pancernych dywizjony artylerii przeciwlotniczej są troszeczkę inaczej wyposażone, bo mają po dwie baterie po 8 wozów, tutaj jak na zdjęciu widzimy, ZSU-23 4MP Biała. Jest to polska modernizacja Szyłki. Szyłka ma tylko 4 23 mm armaty chłodzone wodą, a myśmy dodali jeszcze tutaj 4 wyrzutnie rakiet Grom i przyrządy optoelektroniczne dzienno-nocne, co bardzo ułatwia namierzanie celu. Jeszcze tylko wracając, oprócz tego te dywizjony artylerii przeciwlotniczej w tych trzech brygadach pancernych mają jeszcze po jednej baterii tych zestawów artyleryjsko-rakietowych, które przed chwilą prezentowałem, 23 mm, holowanych. I tak widzimy na zdjęciu najnowszą wersję tego zestawu artyleryjsko-rakietowego. On nosi nazwę ZUR-23-2KG Jodek. On jest produkowany w tych najnowszych zestawach Pilica. Tam elektronika, jak tutaj widzimy, monitor, celowniki dzienno-nocne, dalmierze laserowe. Szczegółowo też odsyłam do polskich pazurów, gdzie omawiam te systemy przeciwlotnicze, też Pilica. Ten zestaw może być sterowany zdalnie, czyli można go po prostu po załadowaniu amunicji żołnierze odchodzą na bezpieczną odległość i z dala operują tym zestawem artyleryjsko-rakietowym.
Może on otrzymywać właśnie ten zestaw artyleryjsko-rakietowy namiary na cel bezpośrednio ze stacji radiolokacyjnej typu Soła lub Bystra, co czyni go bardzo groźnym przeciwnikiem wrogiego lotnictwa. Większość zestawów artyleryjsko-rakietowych Jodek jest holowana, ale są też wersje mobilne umieszczone na ciężarówce Star. Noszą wtedy nazwę Hibneryt, gdzie umieszczono nie tylko armatę czy ten zestaw artyleryjsko-rakietowy, ale również agregat do ładowania akumulatorów wyrzutni i magazyn też zapasowych rakiet. Jest to dlatego korzystniejszy. Nowo produkowane baterie zestawów artyleryjsko-rakietowych w programie Pilica są też umieszczone właśnie na pojazdach, już nie są holowane. Tym razem nie na Starach, tylko na Jelczach 4x4. I uważam, że do tego standardu powinny być dostosowane wszystkie posiadane przez Wojsko Polskie te zestawy artyleryjsko-rakietowe 23 mm i rakiety Grom. Na właśnie tutaj te Jelcze, Bartki powinniśmy wszystkie umieścić tak, żeby były w pełni mobilne, samobieżne. Ok, to tyle na dzisiaj. Odmeldowuję się.